Frank Bekkers, C E O Mobile Vikings, określa swoją firmę mianem pierwszego telekomu, który jest community driven, budowany i napędzany przez swoją społeczność. Jedną z idei, które wyznaje, jest no marketing budget. Jeśli reklama, to jak najniższym kosztem, jak zrobić kampanię community driven. Jak być skutecznym mimo no marketing budget. Zamiast robić standardowy product placement i drogą nachalną reklamę, postanowiliśmy wykorzystać trzy żywioły popkultury. Uwielbianego przez internautów vlogera Niekrytego Krytyka, który jako jedna z pierwszych postaci polskiego YouTube'a zebrał milion subskrybentów. Kultowe produkcje popkultury, takie jak Miłość na bogato, Power Rangers, Dragon Ball czy Słoneczny Patrol. A także entuzjazm i głosy internautów, którzy na landing page decydowali, co w kolejnym wideo skrytykuje Niekryty oraz zamieszczali konkursowe rymowanki na jego cześć.
Tylko forsa ważna w życiu jest.
Bez budżetu mediowego zbudowaliśmy półroczną platformę komunikacji pomiędzy internautami i Mobile Vikings. Pełen sukces.